Zaczęli mówić, że Kościół jest oblubienicą Chrystusa. To takie staropolskie słowo już nikt nie używa. Co znaczy oblubienica? Tak mówiąc prostym polskim, współczesnym językiem.
Narzeczony.
Głośno.
Narzeczony.
No, to jest kobieta, z którą zawiera się ślub, żona. To jest ta poślubiana, poślubiona. Wyobrażacie sobie? Wasz zbór jest oblubienicą, jest ukochaną, jest małżonką Chrystusa. To są tylko trzy przykłady. Po prostu wchodzimy na takie prawdy biblijne, które są poruszające i niezwykłe, ale one mogą przemienić nasze serca, mogą sprawić, że naprawdę będziemy w Kościele żyć, służyć, zachowywać się, mieć postawę zupełnie inną niż duch tego świata próbuje na nas dzisiaj narzucić. Oczywiście nie będę mówił o ciele Chrystusa, nie będę mówił o małżonce Chrystusa. To temat być może na inne następne kazania. Dzisiaj zostańmy przy tym. Jesteście świątynią żywego Boga, w której On mieszka i przebywa i czuje się tutaj u siebie. Amen? Czy mogę na koniec poprowadzić modlitwę? Powstańmy. Powstańmy.